Cześć, dzisiaj będzie dosyć krótki, prosty odcinek. Poruszymy temat dotyczący mycia felg. Większość z Was nie wie do końca, jak to robić, używa różnych płynów, które nie zawsze zdają egzamin. Dlatego teraz Bartek pokaże Wam różne środki, których można właśnie użyć do mycia felg. Pokażę, jak to robić. Także zapraszamy do oglądania.
Kevin kupił nam nowe bluzy i dlatego ja mam to nagrywać, żeby się pochwalić wam, że są takie nowe, ładne, fajne. A zaczynając od felg. Te felgi, które tu widzicie, Brian, jak możesz, na pierwszy rzut oka moglibyśmy domyć zwykłym A P C. Ale pokażemy Wam wszystkie trzy produkty, jak działają. Yy, może zrobimy najpierw tak. Popsikamy i spróbujemy je domyć bezdotykowo, a później to, co zostanie, umyjemy przy użyciu pędzla. Podzielę sobie tak mniej więcej oczywiście felgi na trzy. Na pierwszy rzut pójdzie A P C, rozrobione gdzieś jeden do dziesięciu, mniej więcej. Później damy Irona. To jest aqua, więc yy, zapomniałem o tym powiedzieć. Możemy użyć jeszcze A P C o odczynie kwasowym. Obok użyjemy sobie yy, kwasu do felg. I tu na samym dole użyjemy deironizatora. W tym wypadku co my mamy, Bartku, tutaj wlane? Co mamy tutaj wlane? Detoxa chyba z Shiny Garage. Damy im dosłownie chwilkę, trzydzieści sekund do minutki. Spłuczemy i zobaczymy, który nam domyje to bezdotykowo.
Uh, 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 come on. Yeah, yeah, uh, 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 uh. Yeah, yeah, uh, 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 come on. Yeah.
No i jak widzicie, środki do felg dedykowane, znaczy może nie dedykowane, tu akurat był środek typu A P C, ale o odczynie kwaśnym, rozrobiony bodajże jeden do ośmiu albo jeden do sześciu, nie pamiętam w tej chwili, bo rozrabialiśmy to dwa dni temu. E, tu użyliśmy kwasu do felg, a poniżej użyliśmy do usuwania opiłków metalicznych. Jak widać, no to się najlepiej doczyściło bez użycia jakiegokolwiek pędzla, tak? W tym przypadku użyliśmy A P C, część brudu została zdjęta, resztę bez problemu domyjemy sobie przy użyciu pędzla. Oczywiście A P C stosujemy przy lekko zabrudzonych felgach, bo jeżeli mają jakieś wżery, opiłki metaliczne i tak dalej, no to wypada użyć właśnie produktów o charakterze kwaśnym.
A w skrajnych przypadkach użyć deironizatora, który poleży sobie dłuższy czas i wyciągnie nam te opiłki. Jak widzicie, większość przy użyciu pędzla samym A P C bez problemu schodzi. Dużych wżerów nie będzie, zaraz spłuczemy. No to co zostało już to po prostu utleniająca się felga, jakieś zaprawki i tak dalej, nie? No ale brudu jako tako nie ma, wżerów nie ma, więc nie ma sensu używać mocniejszej chemii. I to chyba tyle, co Wam powiem na temat felg. Proste, nie? Dokończymy teraz czyszczenie. Ja użyję do tego akły rozrobionej. Jest to właściwie tak samo jak A P C, jeden z najtańszych sposobów skutecznych do wyczyszczenia wszelkich powierzchni, czy może nie wszelkich powierzchni, się już tutaj rozpędziłem troszkę. Do felg, do usunięcia twardej wody, na przykład z lakieru, z szyb. Bez problemu sobie z tak drobnymi zabrudzeniami Aqua radzi. Wiadomo, jeszcze powinniśmy wziąć szrober tam w środku umyć, ale to bardziej chcemy Wam samą zasadę pokazać, że no niektóre środki są w stanie same z siebie dosyć dużo brudu usunąć i bezdotykowo można domyć felgę. Przy innych trzeba się popędzelkować, pobawić, ale zamierzony efekt i tak osiągniemy. To, co nam tutaj zostało, to właśnie są jakieś takie naloty drogowe, ale nie, że tak powiem, pył z klocków, tylko właśnie o, to chyba będzie akurat jakaś guma. Tutaj to, co zostało, to jest ten klej do montażu opon. To i właściwie wszelkie tego typu zabrudzenia możemy użyć przy pomocy produktów typu Tar and Glue. Tu mamy akurat wlany Tar and Glue. Nie pamiętam, chyba od A D B L-a. Lub przy użyciu jakiegoś takiego zmywacza przemysłowego. Że nie pokazujmy firmy, bo nam za to nie płacą. I wszystko nam elegancko schodzi, nie? Tego typu produkty, jak są dedykowane do samochodów, z reguły nie uszkadzają w żaden sposób powierzchni felgi. A ładnie nam usuwają wszystkie zabrudzenia pochodzenia właśnie gumy, ropy, ropy mówię, asfaltu.
Ropy też masz wlew u góry.
No, może i ropy też. Jezu, nigdy się w to nie zagłębiałem. Działa? Działa. No i jedyne, co nam zostały, to te nieszczęsne zaprawki. No, felga jest doczyszczona. Zapomniałem nadmienić, że przy każdym produkcie aplikujecie na chłodną powierzchnię, nie może być felga nagrzana, nie może stać w słońcu. I też patrzcie na to, żeby Wam produkt nie zasychał, bo może uszkodzić felgę.
I'm sorry, baby, I don't To be rude, yeah, yeah. I'm just a little different from all these dudes. Okay, K K, they riding waves, me, I'm up on a cruise, yeah, yeah. You feel like me, then you got nothing to prove. Uh, uh, I see him trying, trying to do what I do, yeah, yeah. Even Mick Jagger couldn't move like I move, yeah, yeah. You think you're how it look, I'm up on the moon, yeah. Got fresh to death and they came out of the tomb. That's cause I, I, I got a different type of gratitude. Don't be sour, got my power.
Możecie tutaj zauważyć, że ta felga jest trochę bardziej zabrudzona. Są jakieś wtrącenia metaliczne, które zaczyna detoks rozpuszczać. Oczywiście ta felga no nie jest tak zapuszczona, że to musi leżeć Bóg wie ile czasu. No ale w skrajnych przypadkach, jeżeli ktoś bardzo rzadko myje felgi, no to trzeba to ruszyć pędzlem, ewentualnie trochę dopsikać i jeszcze zostawić na dłuższy czas.
I probably be getting
No my tutaj nie będziemy jakby na siłę udowadniać Wam, że to już ściągnie, no bo to już ściągnęło, tak?
mean to be flawless.
Że to już na pewno wszystko puściło. Ale mogliście zaobserwować cały proces, jak wchodzi to w reakcję i robi się czerwono.
They wanna take all your pockets. Ooh, hey, it's a gift how I avoid all the nonsense. Yeah, don't be a hater, it's no good for your conscience. Yeah, you from this world, I'm from somewhere far beyond it. Yeah, matter of fact, man, I don't even belong here. Cause I, I, I got a different type of swagger, dude. You ain't gonna find nobody like me on your avenues. Better come get me while you can. I'm just passing through. Ask me how I get this good. Oh, you can blame it on my attitude.
Po dokładnym wyczyszczeniu felg warto pomyśleć nad ich zabezpieczeniem. Tutaj z pomocą przyjdą woski, ewentualnie sealanty po to, żeby felgi mniej się brudziły. No i takim najlepszym zabezpieczeniem będzie powłoka ceramiczna, też są powłoki dedykowane do felg. To będzie najlepszy wybór, na pewno najtrwalszy. Głównymi zaletami będzie właśnie to, że te felgi będzie po pierwsze łatwo doczyścić, dwa, nie będą się tak brudzić. No i w zasadzie tyle. Jak widzieliście, Bartek pochwalił się nową bluzą, także to było założeniem tego odcinka. Dodatkowo pokazaliśmy Wam jeszcze, jak, jak dobrze wyczyścić felgi. Mam nadzieję, że pomogliśmy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę w górę bądź komentarz. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, śmiało piszcie. Będziemy starać się odpowiedzieć na wszystkie wyczerpująco. Do zobaczenia.